Biblioteka szkolna wraz z Zespołem do Spraw Promocji Zdrowia zorganizowała szkolny konkurs pięknego czytania tekstów o zdrowiu. W konkursie wzięło udział 25 uczniów z klas pierwszych, drugich i trzecich oraz 18 uczniów z klas czwartych, piątych i szóstych. Wszyscy uczestnicy zaprezentowali swoje umiejętności na bardzo wysokim poziomie. Jury konkursu postanowiło przyznać tytuł laureata 18 najlepiej czytającym uczniom. Posłuchajmy, jak czytają najlepsi.
Łakomczuszki, Anna Wrona. Są wśród was łakomczuszki, powiedziała pani pielęgniarka, gdy już zważyła wszystkie dzieci. Łakomczuszki mają brzuszki jak baloniki i okrąglutkie, pyzate buzie. Zdrowe brzuszki są prawie tak płaskie jak deseczki. Ale pamiętajcie, że nigdy nie można się śmiać z dzieci, które mają brzuszki jak baloniki. Mówiła dalej pani pielęgniarka. A teraz pokażę wam, jak to się dzieje, że łakomczuszki mają brzuszki jak baloniki. Kto chciałby mi pomóc? Zapytała. Ja, poderwała się Martynka. Zapraszam cię do mojego stolika. Zobaczcie, mam tu pudełko z wacikami. Chciałabym, żebyś pomogła mi przysypać je do woreczka. Dziewczynka wkładała waciki do woreczka, który rósł, aż stał się duży i okrąglutki. Wyobraźcie sobie, że te waciki to jedzenie. Kiedy jecie za dużo i niezdrowo, a ruszacie się za mało, wasz organizm zamienia nadmiar jedzenia w tłuścinki i odkłada je tak, jak Martynka waciki w woreczku. Kiedy tłuścinek jest za dużo, brzuszek rośnie i rośnie. Gdy Martynka zaczęła skakać z woreczkiem, część wacików wypadłaby i woreczek zrobiłby się mniejszy. Jeśli będziecie się dużo ruszać, biegać i skakać, tłuścinki będą uciekać z waszych brzuszków. Brzuszki będą płaskie jak deseczki i zdrowe.
Autor nieznany. Małe co nieco. Idę do sklepiku szkolnego. Myślę, wybiorę sobie coś dobrego. Tu Coca-Cola na mnie zerka, tu miałbym ochotę na cukierka, a wśród tych łakoci bombonierka to prawdziwa liderka. Lecz nadeszła mi nagle rozterka. Chyba będzie z tego aferka. Może jednak zrezygnować z tego i zafundować sobie coś zdrowego. A czy zdrowego znaczy niesmacznego? A może po prostu coś innego? Proponuję ze zdrowej półki odrobinę zdrowia zamiast pigułki. Pyszne jabłka, zdrowe mandarynki, które dostanę prosto ze skrzynki. A na dodatek trochę soczku zdrowego, na przykład cytrynowego lub truskawkowego. I już masz przed sobą entliczek, pętliczek, nakryty pięknie, zdrowy stoliczek.
Zdrowie, każdy ci to powie. Ważne jest zdrowie, trzeba o nie dbać, no i długo spać, nie chodzić w kaloszach podczas burzy, gdy ci się dzień dłuży, i nie skakać po murze, i nie rzucać się z kolegą błotem, bo to może być kłopotem. Żeby zdrowie mieć, trzeba tylko chcieć. Jeść witaminki, nie kwasząc przy tym minki, zdrowo się odżywiać, no i zimną wodą się obmywać i ćwiczyć codziennie, wtedy będziesz zdrowym pewnie.
Marta Palińska, Zdrowym być. Co zrobić, aby zdrowym być? Na przykład dużo wody pić, jeść owoce i warzywa, gdyż to na cerę dobrze wpływa. Dużo biegać, dużo ćwiczyć, aby więcej już nie przytyć. Zjadać jabłko i marchewkę, żeby ładną mieć sylwetkę. Unikać produktów z konserwantami, a na deser zajadać się owocami. Każdy człowiek to samo ci powie, że najważniejsze w życiu jest przecież zdrowie.
Autor Julian Tuwim. Raz, dwa, trzy. Raz. Pierwsza rzecz to wstawać rano. Dwa. Kto o krzepkie zdrowie dba, ten się długo myje co dzień. Mydłem, szczotką w zimnej wodzie. Pluska, pryska, parska, rży. Trzy. Trzyj ręcznikiem suchym ciało, żeby aż poczerwieniało. Spraw mu, bracie, mocne wciery, aż we krwi poczujesz skry. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdy chcesz czerstwej nabrać cery, żywym, bystrym być jak rtęć. Wiedz, że sprawią to spacery. A codziennie rano 5. Musisz się gimnastykować, ciało w ruch rytmiczny wprowadź. Ćwicz je prężnie i miarowo, bo to pięknie, bo to zdrowo. A dopiero potem 6 jeść.
Lech Pijanowski, Kolorowa krowa. Żyła, była sobie krowa, niesłychanie kolorowa. Brzuch brązowy, pysk zielony, róg czerwony z jednej strony, a na grzbiecie popatrz łata, jaka wielka i pstrokata. Co za wstyd, ta pstrokacizna, rzecz nie krowia, każdy przyzna, bo wypadek przecież rzadki, krowa w kolorowe łatki. Jak żyć można tak pstrokato? Trzeba coś poradzić na to. Krowo, bardzo jest niezdrowo być tak strasznie kolorową. Gdy się taka rzecz wydarza, trzeba ruszać do lekarza.
Niech cię zbada, niechaj powie, czy w porządku krowie zdrowie. Lekarz krowę zważył, zmierzył, język zbadał, w róg uderzył, kazał westchnąć jej głęboko, ryknąć głośno, zamknąć oko, nogę zgiąć i wyprostować, aż się zadyszała krowa. Zbadał ją od stóp do głów i powiada temi słowy. Całkiem zdrowa jest ta krowa, niesłychanie kolorowa. Brzuch brązowy, zabłocony. Róg z tej strony pobrudzony. Pysk zielony, prosta sprawa. Ze śniadania jeszcze trawa. A ta łata tak pstrokata, bo nie myta całe lata. Bardzo przyda się urodzie kąpiel w rzece, w ciepłej wodzie. Znikła krowa kolorowa, stoi czarno-biała krowa. Teraz wie, już innym powie, co przystoi każdej krowie. Niechaj dobrze zapamięta, myj się co dzień, nie od święta.
Estera Wardak, dbaj o zdrowie. W zdrowym ciele zdrowy duch. Ćwicz, aż będzie z ciebie zuch. Hartuj ciało bez obawy. Ćwicz z radością dla zabawy. Aby silnym być i krzepkim, trzeba dużo jeść marchewki. Żeby ładną mieć sylwetkę, zjadaj co dzień kalarepkę. Jedz owoce i warzywa, to na cerę dobrze wpływa. Biegaj, skacz i często ćwicz, aby zawsze zdrowym być. Latem rower, narty zimą, niech twe dni w zdrowiu płyną. Chcesz pogodną mieć naturę? Nie myśl, że komputer górą. Często z przyjaciółmi bywaj i z Facebookiem nie przegrywaj. Tablet tak, lecz na spacerach z niego piękne fotki strzelaj. Zdrowie najważniejsze jest na świecie. Chyba teraz już to wiecie. Dobre chęci i motywacja pomogą wiele i w tym jest racja. Z dala omijaj wszelkie słodkości. Puste kalorie, zdrowie w nich nie gości. Z uśmiechem przez życie idź, zdrowo jedz i dużo ćwicz.